Uuu. Snajperka. Co to? Bandaż? O, cztery sztuki. U. Ja pierdzielę. Idę po więcej. O. O, bandaż. U, karabin. O! To szybko poszło. Ciao. Jest. A, ładnie. Bye bye. O! Ja żyję. Jak? To nie wiem. Ręce do góry, mam broń. O, ale zacina. To nie było we mnie, mówię wam.
Typek. Trzeba go zabić. Super. A! No. Już trudno i bywa i co się dalej. <laughs> Czyli ma się szansę. I am U. No. No. Nie wiem, co powiedzieć. Więc sorry, że tak łatwo zdycham. Oczywiście łapeczka w górę. I a ja powiedziałem, jaka to jest gra.
Jakbyście chcieli z nią zagrać, to tam Azure Battlegrounds. Przeczytajcie S, bo ja nie powiem. Więc wiecie, bye bye. Jeśli chcecie zagrać ze mną jakąś gierkę, jakieś repo, nick macie, zapraszacie i gracie. Jutro kanał też się pojawi, raczej odcinek pojawi się też o 16, więc wiecie. O kurde. Oczywiście odcinki będą tylko 20 minut trwały, więc wiecie, jak chcecie repo, to pisać. Jak chcecie repo, to piszecie w komentarzu. A ja chcę repo, a ja chcę Game Drive, a ja chcę coś innego. No i co? Lecimy oglądać. Dobra, oglądajcie, będę grać. <laughs> Sigma znowu. IShowSpeed. Robiłem parkour, bo waiting for players musi być przynajmniej 14, a nas jest 14? Nie. O. A, rundy zaczęły się. Obstawiacie, czy wygram to, czy przegram. No i wiecie, co robić. Papki. Ła, zaraz Wojtek kupiłem. Cholera. Chodź, motherfucker. O!
O. Sorry, sorry, sorry. Gdzie tu? O Jezu. O. Zabili mnie. Jestem beznadziejny. Mam szansę, jeśli przejdę tego poziomu, to przeżyję. Jeśli nie, to wiecie. Kurde. O, to jest super. O, to jest super. Demonetyzacja najgorszy tryb, jaki istnieje. Więc już widzę. O. Ale repo był zero, nie mówię nie. Takie ekipkowe repo. Ekipka. A face, a twarz pokażę na milion. Na milion like. Ja nie będę pokazywał wcześniej. Więc wiecie, widzowie, co robić.
O. RT? Nie, są spocą. Nie wiem, o co chodzi. Ja pierdolę. Ła. Wstawaj, zesrałeś się. Ła. Amunicja. Uuu. Uuu. Nie chcę wiedzieć. Beretta. U. Beretka. Okej. Jeśli wygram, zostawiasz lajka. Jeśli przegram, dajesz suba. Albo jakoś tak. A jeśli macie poradę, jak mam wygrywać w tej grze? Co to jest? To źle? A to jest strefa. O kurde. Szybko, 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 szybko. Naprawdę chiński most. A nie chińska ściana. Ach, copyright. Zapraszam na drugi kanał. O, przewrotka. No i muszę go zabić. Bo nie dacie mi lajka. A ja chcę lajka.
Co jest? Co? Gdzie jest mój shotgun? Co? Dobra, to papatki.